Cicho usiądźmy, bracie, siostro, na progu tego dnia. Gdy świat jeszcze przeciąga się w porannej mgle, a ptaki dopiero szukają swoich pierwszych pieśni, pragnę usiąść przy Tobie, w milczeniu serca. Dziś świat jest niespokojny. Dziś wielu z nas niesie w sercu ciężar, o którym nie śmie mówić głośno. Dlatego pragnę, abyśmy razem, jak w cieniu wielkiego drzewa, znaleźli chwilę wytchnienia. Byśmy wsłuchali się w szept wiatru, który przynosi słowo. Byśmy pozwolili, by Bóg dotknął naszych serc. Zatrzymajmy się. Zbyt często biegniemy. Zbyt często szukamy odpowiedzi w hałasie, który tylko zagłusza prawdę. Tymczasem Bóg przychodzi w ciszy. Przychodzi jak poranny promień, który muska liście lasu, jak kropla rosy, co delikatnie spoczywa na trawie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Mateusza jedenastego, dwudziestego ósmego. To zaproszenie nie jest krzykiem. To jest szept miłości. Bóg nie narzuca się. Bóg czeka na ciebie, jak światło ługie czeka na powrót wędrowca. Może dziś twój krzyż wydaje się zbyt ciężki. Może wokół ciebie jest zamęt, strach, niepewność. Może własne słabości przytłaczają cię bardziej niż wrogowie. Ale posłuchaj, nie jesteś sam. Jezus, który przeszedł drogę cierpienia, Jezus, który zna gorycz łez i ciężar krzyża, jest teraz przy tobie i chce cię prowadzić nie przez wielkie zwycięstwa, ale przez maleńką wierność każdego dnia. Dziś nie musisz udowadniać, że jesteś silny. Nie musisz maskować swojego lęku. Wystarczy, że przyjdziesz taki, jaki jesteś, z pustymi dłońmi, z sercem, które jeszcze tęskni. Panie, w cieniu Twojej obecności zatrzymuję się i milczę. Gdy świat pędzi, ja chcę trwać. Gdy inni wołają, ja chcę słuchać. Gdy serce drży ze strachu, ja chcę szeptać Twoje imię. Przychodzę do Ciebie ze swoimi pytaniami, których nie umiem wypowiedzieć, ze swoimi łzami, których nie odważyłem się jeszcze przelać, z pustką w sercu, której nikt nie widzi. Panie, Ty, który jesteś świętym ciszy, świętym wiatrem, świętym światłem, przyjdź do mojego życia. Zanurz mnie w Twoim pokoju jak krople w wielkim jeziorze. Obdarz mnie łaską cierpliwości, abym nie rozpaczał, gdy przychodzą ciemne dni. Obdarz mnie łaską cichości, abym potrafił usłyszeć Twój szept pośród burzy. Obdarz mnie łaską miłości, abym był światłem dla tych, którzy idą obok. Panie, w Twoje ręce oddaję ten dzień. Oddaję siebie, taki jaki jestem. Uczyń mnie naczyniem Twojej obecności, Twojego pokoju, Twojej nadziei. Jak świeca na ołtarzu, niech moje życie płonie cicho dla Ciebie.
Amen. Bracie, siostro, idź teraz w pokoju. Niech Twoje kroki będą lekkie jak krople rosy na porannej trawie. Niech Twoje serce bije spokojnie, jak liść kołyszący się na letnim wietrze. Niech Twoje oczy dostrzegają dobro, którego świat jeszcze nie zdoła zniszczyć. Nie jesteś sam, ani w radościach, ani w łzach. Każdy Twój krok jest zanurzony w spojrzeniu Boga. Każde Twoje westchnienie jest słyszane w niebie. Jeśli przyjdzie ciemność, zapal świecę. Niech jej płomień przypomina Ci, że światło zawsze zwycięża. Jeśli przyjdzie smutek, połóż dłonie na sercu i przypomnij sobie: jestem ukochany, jestem chciany, jestem prowadzony. Jeśli przyjdzie radość, podziel się nią z innymi, jak strumień dzieli się źródlaną wodą. Idź w pokoju, idź z nadzieją, idź z Bogiem. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto dziś potrzebuje światła. Może ktoś bliski, może ktoś milczący od dawna. Może właśnie on czeka na taki szept nieba. A jeśli chcesz, by ten kanał trwał, wspieraj go modlitwą, dobrym słowem, udostępnieniem. Niech przestrzeń ciszy i nadziei rozlewa się dalej, tam, gdzie światło jest najbardziej potrzebne. Z sercem dziękuję, z modlitwą, brat Balenty.